Od startu pierwszej edycji EARTH SMP gracze zastanawiali się, jak szybko zarobić, przez co serwer podzielił się na dwie części handlarzy. Z jednej strony byli ludzie, którzy mieli ogromne farmy trzciny, a z drugiej osoby sprzedające uzbrojenie innym graczom. Z racji, że ostatnio ja, jak i mój kuzyn zaliczyliśmy łącznie 3 śmierci w full netherite'owych setach, postanowiliśmy coś zmienić, a mianowicie chcieliśmy zrobić swój własny sklep. Wszystko zaczęło się od tego, że mój kuzyn sprzedał komuś aksolotla za 40 tysięcy, wtedy narodził się pomysł sprzedawania aksolotli. Widzowie, w ogóle tutaj, jak sami możecie zobaczyć, są aksolotle. Tutaj są ceny, nie wszystkie. Jeszcze w międzyczasie zdążyliśmy, w sensie pomyśleliśmy, aby zrobić sklep z rybami. Tutaj jeszcze są jakieś rybki do sprzedania. Zresztą sami możecie sobie teraz zobaczyć te ceny. I po w sumie pierwszym dniu, nawet nie, sprzedawania mam już 81 tysięcy. Jak sami mogliście zauważyć, pomysł był strzałem w dziesiątkę, chociaż dalej mi czegoś brakowało, a tym czymś był budynek naszego sklepu, bo na razie przyjmowaliśmy klientów w jednym z pokoi przy naszych tunelach. A więc prezentuje się to jakoś tak. Nie jest to nic specjalnego. Tutaj taki jakiś coś spróbowałem, taki design jakiś zrobić. Nie wygląda to jakoś pięknie, ale też myślę, że nie brzydko. Tutaj zacząłem robić jakieś takie akwaria, ale nie wiem, czy czasami by nie zrobić po prostu tutaj takiego wielkiego akwarium. Tu gdzieś będzie kasa. Mam taki plan, że tu gdzieś będzie kasa, a właśnie tu będzie albo takie małe akwaria z różnymi rybkami, różnymi rodzajami, albo tutaj o takie jedno wielkie akwarium. Nie wiem, co zrobić, to jeszcze się pomyśli. A tutaj będą akselotle. Tak jakoś tutaj, że 4, o tak o, odstępu. Tutaj znowu tak odstępu. No i tu o takie zakończenie. Powiedzmy, że takie akwarium, co nie będzie. Tutaj będą akselotle. Zresztą widzieliście na pewno, jak to wygląda. Tam na dole to mniej więcej tak będzie to wyglądało. Chyba największy problem to będzie z przewózką tych akselotli. Zresztą wam pokażę zaraz. Już tylko tam zajdę do tych tuneli. Ale to nie będę nic tutaj robił. Cięcia żadnego czy coś. Dobra. Wbijam tutaj.
Wbijam, wbijam. To już niedaleko, niedaleko będzie właśnie to pomieszczonko z aksolotami. I też właśnie nie wiem za bardzo, jak je przenieść, bo nie mamy właśnie tyle wiaderek na taką ilość aksolotli. No to chyba będę tak częściowo jakoś to przenosił. Tutaj mój kuzyn chyba zdobył aksolotla różowego, bo tu dwóch nie było. <laughs> No i te rybki też chyba stąd przeniosę. No, zobaczę się jeszcze. Mimo to, że stawaliśmy się jednymi z najbogatszych graczy, chciałem to jakoś pokazać, dlatego postanowiłem wybudować piramidę, która miała symbolizować obfitość i dostatek. Dobra, a więc piramida prezentuje się tak. Na razie nic w niej nie ma, ale mam w planie zrobić tutaj jakieś, nie wiem, jakiś skarbiec może, czy coś ten deseń. Po chwili pomysł na tą piramidę miałem zupełnie inny niż dotychczas, a mianowicie chciałem zrobić trapa. A więc tak, tutaj <clears throat> zaplanowałem sobie tak, że osoby tutaj wchodzą, ja to muruję, każę im przejść ten labirynt, który oczywiście nie ma przejścia. Potem schodzę tutaj jakoś. Tutaj, o. Pyk. Tutaj, jak sami możecie widzieć, jest już trap gotowy. Tutaj niszczę tą oto tabliczkę. Oni tu spadają, jeszcze tylko tutaj, no, muszę wszystko zagrodzić. Tam jeszcze są kolce. No i netherite'owy 4-3 set powinien paść, w sensie totem powinien paść. A potem ja tam albo kto inny będzie stał i po prostu sobie dobijemy takiego delikwenta. Po więcej subskrybuj.
Padło mi auto na rondzie, dymiło jak z filmu o Bondzie. Trzy pasy wolne, nie szkodzi, podjeżdża na tyłek i trąbi. Zachciało mi się umyć okna, Olsztyn i parter wieżowca. Mignęła mi koleżki siostra. Weź już ten płyn, lepiej zostaw. Zatrzymał mnie kiedyś przechodzień. Dlaczego mu palę pod blokiem? Trzy razy klepnął coś w Nokie. A ja kupiłem domek na wiosce. Babka na lekcji mnie pyta, dlaczego od szkoły się migam. Teraz się zawsze zatrzymam, jak widzę, że zakupy dźwigam. Za młody, żeby mówić, czy było warto.
Zbyt stary, żeby łamał strach. Tyle drzwi przede mną ciągle zagadką. Za nimi nowa talia kart. Droga, która będzie idealna. Daj mi mapę, jeśli tylko znasz. Jeśli tylko ją znasz.
Piękny świat, lubię zapomnieć, że zło nas dosięga. Wystarczy łza. Czujności brak nigdy nie zwycięża. Nie wiem, jak omijać błędy cudzego sumienia mierzone w twarz. Nie uniknę ran, każdy już oberwał. Piękny świat, lubię zapomnieć, że zło nas dosięga. Wystarczy łza. Czujności brak nigdy nie zwycięża. Nie wiem, jak omijać błędy cudze.